Cześć, hej, z tej strony Kaiczii, to kolejny odcinek z Human Fall Flat. Dzisiaj na takiej mapie, dzisiaj chyba nie będzie muzyki. To jest mapa, żeby pokazać, czy będziemy nobami, czy prosami. Jeżeli przejdziemy to, to będziemy...
Jesteśmy nobami.
Tak, jeżeli przejdziemy... Teraz jesteśmy nobami, ale jeżeli to przejdziemy, będziemy prosami.
Ta, ty nigdy.
Dobra, chodź.
No ta, jasne. <laughs>
<laughs> Dobra, ale no dawaj, nie, nie trzymaj się mnie. <laughs> Zostaw. Dobra, więc pierwszy poziom wygląda fajnie.
Ej, czekaj, ja wiem, co tu trzeba zrobić.
Ja też.
<laughs>
Aaaa!
Widzisz, co się dzieje z moją postacią? To się tak przechodzi. <laughs> Trzeba spać, bo to znowu jest mapa.
Pa, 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 patrz, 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 patrz. Pa, widzisz?
No, wiedziałem o tym. Mhm, wiedziałem. Ło, patrz na to! Pum, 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 pum. Pum, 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 pum.
<laughs>
Jestem w młocie. Jestem w ścianie pomocy, kot w ścianie.
Pa, pa, patrz, pa, patrz. Kelvin, robię to. Ała, ała, boli. Kelvin, patrz, bo robię to. Kelvin, patrzysz?
E, nie patrz na czwarty kręciołek, jaki on jest przerąbany. Rób na piąty. Jak... Pierwszy udaje mi się za każdym...
Wchodzę. Wsze- jestem!
Hop, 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 hop. I siema. O nie, nie!
Przeszłem! Przeszłem.
Jest. Ja przeszłem, doszłem do ciebie, a nagle spadłem, bo mnie walnęło.
Teraz idę przez to, przez to czwarte.
Ja przeszłem przez dwie i potem spadłem.
To jest niemożliwe. Prawie!
Dobra. Timing skakania muszę opanować. Hop, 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 hop.
Muszę... Ej, też... Ej, patrz! A patrz, gdzie jestem!
Skakania i, i to...
Ej, mnie to przy...
<laughs>
O! <laughs> Patrz!
O Boże, o Boże.
Prawie! Albo jest możliwe, tylko trzeba...
Zrobić pu, pu, pu.
Pa! Jestem! Widzisz? A ja jestem!
Prawie byłem.
Patrz! <laughs> O nie! Wracam, Kelvin! Przez przypadek wracam. Przepraszam.
Udało, udało mi się, udało, udało.
Kelvin... Kelvin, help.
<laughs>
Okej. Okay. Jestem. Dobra, więc jesteśmy już...
A mi się, mi się udało bez oszukiwania.
Więc posłuchajcie, widzowie, za chwilę będziemy na trzecim poziomie.
To trzeba tak.
A nie mo- można po prostu na, po, na to wejść?
Kamerę w dół weź i zrób tak.
<laughs> Okej.
Po co tutaj?
<laughs> Ale to jest łatwe.
Jak to się... Jak to się...
Ale to jest łatwe!
<laughs>
<laughs> Level trzeci.
Był saving. Dobrze, że był saving.
Wiem, level trzeci. I dopiero dwanaście minut gramy w tą mapę, a za chwilę ją przejdziemy.
Czemu tam jest więcej wielkie kręcone?
Pa, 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 widzisz? Zrobiłem.
O, też.
A!
Wie, wiesz, jak ja to przeszłem? Złapałem się.
Kelvin! <laughs>
<laughs> Damy radę. O, patrz.
Pa, pa, pa. <laughs> Patrz, trzymam się tego!
A to wielkie to wystarczy się tego złapać
Kelvin!
i puścić.
Jest, już przeszłem.
Czekaj, czekaj.
Białe, jestem na... Na białych wachlarzach zginąłem! Ja chcę przejść!
Ja przechodzę białe wachlarze. Jestem w połowie.
Po buzi mnie biją, Kelvin! Okej. Kelvin się ma.
Białe wachlarze, przeszłem, przeszłem.
Zgniotły mnie! Białe wachlarze.
Ej.
Kelvin, jak przejść białe wachlarze, bo jestem przy białych wachlarzach. Kelvin! Kelvin!
Ej.
<laughs> Widziałeś to?
Nie?
Zobaczysz na odcinku.
Ej, musimy to przejść, bo można ominąć, ale to musimy to przejść. Ło!
Dobra, jestem ninja.
A fajna trampolina tu jest.
<laughs> Patrz, jestem ni...
Ja prawie...
Patrz, jestem ninja. Może przechodzimy obok.
Nie. Musimy spróbować. To w sumie nie wydaje się aż takie trudne.
Przeszłem. Nie! Spadłem. Rozumiesz, jak to mnie gniotło?
A nagle takie ice prank bro i to jest prześwitujące.
<laughs> Tak. Musicie to przejść.
Niesie kota, on niesie kota, niesie kota, niesie kota.
<laughs> Ale to jest easy, będzie musieli...
Nie. Nie.
Trzymaj się tego. <laughs>
Co ty tam zrobiłem?
Jest! Skończyliśmy mapę!
Ja się cały czas tylko trzymam.
Kelvin, idziemy na to. Widzisz to? Kelvin, chodź, idziemy na to. <laughs> Chodź, idziemy. Już skończyliśmy mapę, ale idziemy na to wielkie. Jest jaki...
Co to jest?
Ej, to i tak mnie dopadnie, patrz.
Ale to jest mega szybkie.
Kelvin! <laughs> Kel...
Patrz, jakie to jest szybkie.
Kelvin! Do góry mnie bierze!
<laughs> Nie.
Ej, Marcin, muszę się ciebie złapać, biegnę do ciebie.
To mnie, to mnie zgniotło.
To jest takie szybkie i mnie łapie.
Ej, dawaj, trzy, trzymamy się. Szybko.
To z... Pomocy! <laughs> Łapcie!
<laughs> Trzymaj się, trzymaj się. Złap mnie!
<laughs> Siemaneczko.
Okej, trzymaj mnie jedną i będziemy... Ej, ja myślę, że dzisiaj już nie zdążymy tego przejść.
O nie!
Złap się tego, okej.
Ale nas wygięło.
<laughs> Więc to by było na tyle tego odcinka. Przy- To znaczy, że nie jesteśmy nowami, <laughs> tylko osobami, które nie umieją grać. I już skaczę i to już koniec odcinka. Co nie, Kelvin, pożegna się. Kelvin, patrz!
Daj mi moje ciasteczko.